Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Patrykowi Zalewskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się.
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może.
Jeżeli oceniamy książki, to nuda jest prawdopodobnie najbardziej subiektywnym czynnikiem spośród wszystkich, które bierzemy pod uwagę. Więc dzisiaj do tego podejdę ja i pogadam o tych książkach, które wynudziły mnie niemożebnie, które mnie zmęczyły i nie dały nic w zamian. Bo nuda nie musi być czymś konkretnie złym. Są książki, które mnie nudziły, ale były ciekawe. Eee, Anatema Stephensona to jest taka książka, gdzie tam szczególnie przez pierwsze, no nie wiem, dwadzieścia pięć procent książki nie dzieje się praktycznie nic fabularnego. A i tak mi się bardzo podobało. Poza tym wiem, że ja mam dosyć nietypowy gust, tak mi się wydaje. To zabrzmiało strasznie tak, <laughs> wiecie, jakbym się uważał za kogoś lepszego. Chodzi mi o to, że wydaje mi się, że dużo książek, które większość uważa za nudne, mi się podobają. Wiem, że masa osób uważa, że Dickens był bardzo nudnym autorem, a ja Dickensa bardzo lubię. Taki koronny przykład to jest chyba Jądro Ciemności Josepha Conrada. Pewnie masa e, uczniów uważa, że to jest jedna z najbardziej nudnych lektur szkolnych, a mi się podobało bardzo. Więc nuda dla mnie nie jest czymś konkretnie złym, jeżeli dostaję coś w zamian, nie wiem, język, klimat, cokolwiek. No ale dzisiaj o tych książkach, które w zamian nie dają mi, nie dały mi w zasadzie niczego. Zaczynamy od Stephena Kinga. On się, mam wrażenie, często pojawia <laughs> ostatnio w moich filmach, a dzisiaj pojawi się aż dwukrotnie. Co jest całkiem zabawne, bo jak sobie pomyślę o powieściach grozy, które dawały mi masę frajdy, to pewnie pierwszym autorem, który mi na myśl przychodzi, jest Stephen King. Ale jak sobie pomyślę o najgorszych powieściach grozy albo najbardziej męczących powieściach grozy, to też <laughs> King to jest moje pierwsze skojarzenie. Pierwsza książka to są Śpiące Królewny. Swoją drogą obie książki Kinga, o których będę dzisiaj mówił, mają tytuły, które nawiązują do snu, co jest znamienne. To jest zdecydowanie najmniej przeze mnie lubiana książka Kinga. Zastanawiałbym się, czy faktycznie powiedzieć, że jest najgorsza. Natomiast na pewno jest w konwersacji. To są te rejony najgorszej książki Kinga. Mm. King napisał ją razem ze swoim synem w duecie i trochę mnie to boli. Znaczy nie boli mnie <laughs> fakt, że napisał ją z, ze swoim synem, ale boli mnie to, że ta książka nie wyszła, bo uważam, że pomysł na fabułę, pomysł na, powiedzmy, że stan świata był bardzo ciekawy, uważam. Bo to jest historia, gdzie wszystkie kobiety niemalże, śledzimy jeden wyjątek, e, zapadają w taką bardzo nagłą i dziwną śpiączkę i w momencie, kiedy zasypiają, to wokół nich tworzy się coś na kształt takiego kokonu, powłoki i te kobiety można obudzić, jest to do zrobienia. Natomiast kiedy się to robi, to te kobiety robią się ultra agresywne. Tak bym powiedział, wręcz śmiertelnie agresywne. Koncept był super. I powiedziałbym, że początek nie jest najgorszy, bo ta książka ma trochę ten, ten element, który działał na przykład w Bastionie też Kinga, czyli pokazanie początku jakichś takich mikrohistorii związanych z no właśnie takim stanem rzeczy. Niektóre z tych scen są niezłe. Szczególnie jedna na myśl mi przychodzi, to jest scena z, hmm, z blenderem i ręką. <laughs> Ona jest całkiem, całkiem niezła. I początek działa. Początek jest w stanie zaintrygować. Wiem, że dużo osób mówi, że ta książka od połowy robi się porażająco nudna. Ja się nie zgadzam. Uważam, że ona się robi szybciej, dużo szybciej nudna. Nuda jest przepotężna. Ta książka ma prawie osiemset stron i tutaj przez większość czasu absolutnie nic się nie dzieje. Stephen King wprowadza masę dodatkowych wątków, które nie zmierzają donikąd. I wydaje mi się, że to jest główny problem, że to nagromadzenie postaci, wątków, które nie prowadzą donikąd, sprawia, że bardzo szybko robisz się obojętny, jeżeli chodzi o tę historię. Ja już w okolicach dwusetnej strony, może dwieście pięćdziesiątej, czyli gdzieś tak w jednej trzeciej książki, miałem totalnie gdzieś, co się będzie działo później. Mógłbym mówić o tych elementach, które z nudą są niezwiązane. Moim zdaniem to jest jedna ze słabszych książek Kinga, jeżeli chodzi o kreowanie postaci. Uważam, że są potwornie jednowymiarowe i ciężkie do polubienia. Jest też taki jeden element, który mi trochę <laughs> nie leżał. To znaczy Stephen King raczej nigdy nie ukrywał, jakie ma przekonania polityczne. Jeżeli ktoś czyta regularnie jego książki, te nowsze pozycje, to jest tego świadomy, bo niejednokrotnie w książkach bezpośrednio zdarzyło mu się zaatakować Trumpa. Po prostu wstawiać jakieś fragmenty, gdzie ustami bohaterów mówi, no Trump do dupy. I ja nie mam zwykle problemu z tym, jeżeli autor umieszcza, czy wiecie, przekazuje swoje poglądy dzięki swojemu dziełu, ale jest to tak potwornie niesubtelne, a tutaj też to przesłanie związane z patriarchatem, złymi mężczyznami jest groteskowe, <laughs> mam wrażenie. Koniec końców potworna nuda to jest jedna z tych książek, która wydaje się zmierzać absolutnie donikąd. Nie wiem, czy trafiłem na jakąś opinię mówiącą, że to jest bardzo dobra książka. To jest trochę tak, jakby wymieszać, no nie wiem, Pod kopułą i Bastion, tylko wziąć same najgorsze elementy z tych książek. Z tego co kojarzę, większość tej książki była napisana przez, jednak przez syna, przez Owena Kinga. I wydaje mi się, że to trochę czuć w tym znaczeniu, że ta książka wydaje się taka bardzo... Przez, przez to nagromadzenie wątków wydaje się bardzo nieskładna. Jakby to trochę był debiut. Nie wiem, czy to nie był debiut przypadkiem. Jakby wiecie, autor chciał coś pokazać, ale nagle sobie przypomniał, o, jest jeszcze coś tutaj, też chcę to pokazać. I po prostu przeskoczył nagle w inne miejsce. E, bardzo słaba książka. Jeszcze gdyby ona była te dwieście trzysta stron krótsza, to może to nie byłaby taka mordęga, ale przez to, że ta książka ma prawie osiemset stron, no to był <laughs> dramat. To był, to był ogromny dramat i po przeczytaniu tej książki miałem długą, długą przerwę, jeżeli chodzi o Kinga, także definitywnie nie polecam. Chyba nawet fanom twórczości Kinga. Znaczy, jeżeli jesteście ogromnymi fanami i nie czytaliście, to pewnie koniec końców przeczytacie.
Ale myślę, że na własne ryzyko. Druga książka to jest książka Jane Austen, Opactwo Northanger. Um, od razu chciałbym zaznaczyć, że wypowiadam się z pozycji nie fana Jane Austen. Ja czytałem Dumę i Uprzedzenie i doceniam, natomiast to jest bardzo nie moja książka. I był taki okres w moim życiu, albo na pierwszym, albo na drugim roku studiów, że przez parę ładnych miesięcy nie czytałem fantastyki w ogóle, gdzieś tak z pół roku. I na pewnym etapie chyba po przeczytaniu jakiegoś dramatu Ibsena stwierdziłem, że skoczę sobie do Jane Austen. I akurat tak się złożyło, że gdzieś na poddaszu było właśnie wydanie tej książki, takie nie najładniejsze. Jeżeli nie mylę się, to z serii wydawniczej Klasyka Romansu. Um, historia wydania tej książki jest dość interesująca, bo to jest technicznie albo w ogóle pierwsza, albo jedna z pierwszych powieści, jakie Jane Austen napisała. Ona sprzedała prawo tej książki w tysiąc osiemset trzecim roku, ale ona nie została wydana. Wydawca tej książki no, nie wydał, zatrzymał manuskrypt, jakieś tam konflikty się z tego urodziły. Austen chciała ten tekst odzyskać, ale wydawca mówił, że no ją pozwie i tak to, <laughs> tak to wyglądało. Ta książka została wydana po śmierci autorki, jakieś pół roku po jej śmierci. I szczerze mówiąc, wiem, że to zabrzmi brzydko, nawet pewnie bardzo. Natomiast ja się nie do końca dziwię, że um, wydawca tej książki nie chciał no, wydać. To znaczy ja uważam, że to jest potwornie słaba książka. Um, I być może gdybym miał w ogóle wybrać tylko jedną książkę z tego zestawienia, która mnie najbardziej zmęczyła, to nie wiem, czy nie wybrałbym tej książki właśnie. Mimo tego, że jest bardzo krótka, ona ma z, ona trzystu stron nawet nie ma. Główna bohaterka na imię ma Katarzyna, która w kwestii pochodzenia i wielu innych cech jest wyjątkowo niewyjątkowa. Um, I trafia ona do, to było uzdrowisko bodajże, do którego ewidentnie nie pasuje z racji swojego pochodzenia. No i tam się zakochuje w Henrym i tak to sobie leci. <laughs> I to jest książka, która z, z tego, co przeczytałem, bo nie wiem, czy sam bym taki wniosek wyciągnął, miała być parodią powieści gotyckiej. To czuć między innymi w tym momencie, kiedy w tej książce w ogóle pojawia się, z tego co kojarzę, jest wspomniany Mnich, książka Mnich, która jest taką no, sztandarową powieścią gotycką. I to jest trochę parodia, trochę farsa, ale jest to prawdopodobnie jedna z najbardziej mdłych i nijakich parodii i fars, jakie widziałem. To znaczy dla mnie to się trochę czyta jak rozciągnięte opowiadanie, które jest potwornie nijakie. To jest, wiecie, Duma i Uprzedzenie, mam wrażenie, że było książką jakąś. Ta książka jest, jest żadna. Jest absolutnie żadna. Bohaterki głównej z racji na to, że ona jest taką, wiecie, miłą, kochaną dziewczynką, która nie jest za mądra, ciężko lubić. Ona trochę się zachowuje jak takie irytujące duże dziecko. Tu jest masa opisów, masa dygresji. Najbardziej płaski romans, jaki tylko może być. Być może taki był zamysł.
Być może to wszystko miało być takie właśnie z przymrużeniem oka, lekkie, naiwne, niepoważne. Natomiast dla mnie było to przerażająco nudne, szczególnie czytanie dialogów, które są takie właśnie bardzo, wiecie, podniosłe, oficjalne. I tutaj ten mm, koncept mógłby działać, to znaczy, wiecie, mówienie o totalnych pierdołach w taki sposób, ale brakuje temu charyzmy. I nie przesadzam, kiedy mówię, że to jest książka, gdzie naprawdę mam wrażenie, że przez większość czasu nie dzieje się absolutnie nic, a kiedy coś zaczyna się dziać, powiedzmy, fabuła w jakimś stopniu się rusza, to zaraz później książka się kończy. Dlatego no nie polecam. Być może, jeżeli ktoś jest fanatykiem twórczości Jane Austen, to coś w tym znajdzie. Natomiast definitywnie polecałbym tego komuś, kto chce się przekonać, jak pisze Jane Austen. Bo jak mówię, Duma i Uprzedzenie to nie jest do końca moja książka, ale no, Duma i Uprzedzenie przy opactwie Northanger to jest książka, która powinna dostać literackiego Nobla. Naprawdę. Kolejne, co mam, to nie jest jedna książka per se, to jest zbiór kilkunastu, kilkudziesięciu tekstów. To jest coś, co sobie zbiorczo nazwałem po prostu opowiadania Murakamiego. Albo mówiąc konkretniej, większość opowiadań Murakamiego. Wiem, że są takie osoby, które się ze mną zgadzają, natomiast chyba na ogół jest to raczej niepopularna opinia. Sporo osób lubi opowiadania Murakamiego. Ja ich przeczytałem łącznie, żeby was nie skłamać, no myślę, że ze trzydzieści, musiałbym policzyć, ile tekstów jest w, w każdym zbiorze, który skończyłem. No ale myślę, że dwadzieścia kilka, może trzydzieści kilka przeczytałem. I z tych, powiedzmy, trzydziestu opowiadań zapamiętałem jako tako może ze dwa, może ze trzy. Uważam, że Murakami e, nie jest najlepszym autorem opowiadań. To znaczy dla mnie Murakami jest taki, takim autorem, który stoi dziwnością. Stoi klimatem, e, nie postaciami, nie, no nie wiem, romansami, samą fabułą per se, tylko taką obudową tej fabuły. I uważam, że bardzo rzadko Murakami w opowiadaniach sili się na dziwność. Jego teksty są zazwyczaj bardzo krótkie, to nie jest autor jakichś bardzo długich opowiadań, one zwykle mają kilka, kilkanaście stron. Natomiast to są kolei, to są ponownie opowiadania, gdzie się w zasadzie nic nie dzieje. I to są bardzo często historie o dojrzewaniu bez jakiejś konkretnej puenty. To są często historie z wątkiem romantycznym, których puenta też jest miałka. Być może ja mam jakieś dziwne podejście do opowiadań, natomiast dla mnie opowiadanie powinno mieć jednak mocną puentę, żeby ten krótki tekst zapadł ci w pamięć i coś po sobie zostawił. Uważam, że nawet nie tyle, że większość opowiadań Murakamiego ma słabą puentę, uważam, że duża ich część w ogóle nie ma żadnej puenty i one się po prostu urywają w jakimś takim dziwnym miejscu. Zero puenty, zero napięcia, bardzo niewielka stawka. Przeczytawszy większość, skończywszy w zasadzie dowolny zbiór, czułem niesamowitą pustkę. Nic nie pozostawało we mnie z tych opowiadań i, i to już w zasadzie Po godzinie od skończenia tego zbioru nie pamiętałem z niego praktycznie nic. Dlatego raczej nie chcę za bardzo wchodzić dalej w zbiory Murakamiego, mimo że je mam na półce jeszcze. Jedynym plusem tych opowiadań jest to, że one są faktycznie krótkie, że to są takie opowiadania na raz. Faktycznie kończysz, znaczy zaczynasz, mija dziesięć minut, jesteś już po opowiadaniu. Tylko że to masz opowiadanie, w którym się zazwyczaj niewiele dzieje. Umówmy się, Murakami też nie jest autorem, który, jeżeli chodzi o kreację postaci, <laughs> znajduje się, nie wiem, w światowej topce. On tworzy zazwyczaj bohaterów bardzo nijakich i o ile to działa właśnie w powieściach, gdzie albo mamy dużo innych bohaterów, albo jakąś konkretną fabułę, która się rozwija, albo po prostu ta powieść jest, jest dziwna i, i tę pustkę autor wypełnia czymś innym, to w opowiadaniu nie jest tego w stanie zrobić na kilkunastu stronach. E, są też opowiadania, które są totalnie, uważam, chybione. W którymś zbiorze jest opowiadanie o, o baseballu. I bez jakiejś, wiecie, podbudowy, bez jakiejś większej puenty, to jest naprawdę opowiadanie o baseballu, które, którego bardzo, którego ogromnym fanem jest, jest Murakami. Nie powiedziałbym, że to są jakieś bardzo złe teksty, ale one się tak snują. Są porażająco bezemocjonalne. Akurat to jest coś, co jest też, wydaje mi się, charakterystyczne dla twórczości Murakamiego, że czytając jego książki rzadko kiedy jestem albo smutny, albo jakiś bardzo wesoły, jestem raczej taki no, obojętny właśnie. I też mój problem jest taki, że Murakami nie jest dla mnie autor, który w krótkiej formie potrafi, wiecie, tak bardzo mnie zainteresować, żeby jakieś otwarte zakończenie zrobiło na mnie wrażenie. Wydaje mi się, że w tych opowiadaniach jest dość mało rzeczy do interpretacji. To są po prostu takie historyjki skądś tam. To jest taki książkowy ekwiwalent, no wiecie, sytuacji, gdzie jedziecie sobie pociągiem, przysiada się do was jakaś, nie wiem, starsza pani i opowiada wam, no dzisiaj poszłam sobie na zakupy do Biedronki i pan nie uwierzy, promocja była na ziemniaki. I jeszcze kupiłam batonika wnuczkowi, wnuczek bardzo lubi te batoniki, właśnie do szkoły poszedł, jadę do domu, żeby jak wrócił ze szkoły, to miał batona. A pan lubi te batony, to, jest, to są takie opowiadania mniej więcej. Dlatego Murakamiego w długiej formie jestem w stanie polecić, mimo że wiem, że to nie spodoba się każdemu, ale w krótkiej formie no odradzam, <laughs> odradzam strasznie. Za punkt honoru postawiłem sobie, żeby nie wypełnić tej listy lekturami szkolnymi, bo to by było za proste. Aczkolwiek jest taka jedna lektura, której pominąć nie mogę. I to są Syzyfowe prace Żeromskiego. <laughs> To jest książka, która mnie w gimnazjum absolutnie zabiła. <laughs> Aczkolwiek doprowadziła ona do tego, że yy, moja polonistka w gimnazjum, którą bardzo pozdrawiam, znaczy nie ogląda tego na pewno, ale ona była super. To była fantastyczna nauczycielka. Yy, poprosiła mnie, żebym zrobił prezentację o Żeromskim. I dzięki temu potem miałem pasek. Także może jakieś pozytywne wspomnienie powinienem mieć. Ale to, to jest absolutna mordęga. Ja naprawdę nieironicznie, nie żartując sobie, nie śmiejąc się z nikogo, podziwiam ludzi, którym się podoba ta książka. To jest taka mordęga. To jest dwieście stron tego i samego. Pokazywania rusyfikacji w najbardziej jednowymiarowy, przerysowany i nudny sposób. Z bohaterami, których lubić się nie da. Jeszcze główny bohater, jak on miał? Marcinek chyba. To jest taka pierdoła.
Mój wieszak na ubrania ma więcej charyzmy niż ten chłop. Ogromnym problemem tej książki jest to, że... Znaczy ja takie miałem wrażenie czytając ją, że tam się po prostu rzeczy dzieją. Że tam ciąg przyczynowo-skutkowy jest po prostu znikomy. Tam po prostu macie jakieś rozdziały, gdzie dzieją się różne rzeczy, macie rozdziały, które przedstawiają wam postacie, które kompletnie nie są istotne i poznajecie ich przeszłość bardzo dogłębnie po to, żeby one potem zniknęły z fabuły. Tutaj nawet jak coś się dzieje, jak głównemu bohaterowi, nie wiem, matka umiera, znaczy <laughs> spoiler, <laughs> przepraszam, to, to też nic się nie dzieje. Opisy wszystkiego, rozdziały się po prostu rzucają kasztanami. Bardzo nudne i ckliwe coming of age story. Nie mam problemu z przekazem, w sensie, no, rozumiem, do kogo to było kierowane. Um, to, to jest porażająca nuda. Ja wiem, że są osoby, które lubią tę książkę i jak mówię, nieironicznie podziwiam, ale to jest taka książka, gdzie można przeczytać początek, koniec, pominąć większość wątków i tutaj się nic nie zmieni. Nie potrafię, <laughs> nie potrafię tej książki lubić. Aczkolwiek to nie jest tak, że ja jakoś, nie wiem, niesamowicie nie lubię Żeromskiego, bo mm, ludzi bezdomnych no w miarę lubiłem w liceum. Przedwiośnie podobało mi się chyba jeszcze nawet bardziej. Um, no ale te syzyfowe prace to, to faktycznie, to tytuł jest, tytuł jest zasadny. To faktycznie były syzyfowe prace. No to teraz Zmierzch. Aczkolwiek część druga, czyli Księżyc w Nowiu. E, krótka historia, jak to u mnie ze Zmierzchem wyglądało. Pierwszy tom, żeby was nie skłamać, przeczytałem, wydaje mi się, w przerwie wakacyjnej pomiędzy szóstą klasą podstawówki a pierwszą gimnazjum. Więc miałem wtedy, to były chyba wczesne wakacje, więc przed urodzinami, trzynaście lat zakładam. I ja tej książki nie zapamiętałem źle, znaczy, że to nie wybrzmiało niewłaściwie. Nie uważam Zmierzchu za dobrą książkę, absolutnie. Ale ona te no, dwanaście lat temu miała jakiś czar. Wydaje mi się, że też dla mnie, który wtedy nie czytał prawie w ogóle, to ja tak trochę podświadomie chciałem tę książkę polubić. Um, ponadto wydaje mi się, że dzisiaj niektóre książki romantazy są dużo gorsze niż Zmierzch. A już Zmierzch nie był dobry. Um, i, I minęło parę miesięcy. Nie miałem tomu drugiego. Aczkolwiek wtedy do tej książki dorwała się moja babcia. Nie wiem, czy o tym kiedykolwiek publicznie mówiłem, moja babcia jest fanką Zmierzchu. E, I ona mi kupiła pod choinkę pozostałe tomy. I ja zacząłem je czytać. To znaczy zacząłem czytać tom drugi. I o Jezus Maria, jak mi się to nie podobało. To znaczy uważam, że, że tom pierwszy ma jeszcze ten taki minimalny czar, wiecie, czegoś nowego. Dopiero poznajemy bohaterów. Wydaje mi się, że mimo wszystko wtedy ten koncept paranormalnego romansu nie był aż tak popularny. Tak jak mówię, miało to jakiś urok. Uważam, że dwójka Księżyc w Nowiu to jest książka, która straciła cały urok. Uważam, że jest to Książka, w której przez trzy czwarte, przez trzy czwarte książki Bella po prostu użala się nad sobą. I to nie jest tak, że w pierwszym tomie tego nie było w ogóle, ale tutaj to dochodziło do absurdu, gdzie, wiecie, Edward znowu zgrywa niedostępnego, Bella wchodzi w jakąś relację z... Jezu, jak się nazywał ten? Z gołą klatą. J- Jacob chyba. Albo Jasper? Nie no, nie no, chyba Jacob, bez przesady. Um, I to jest porażająco nudne. I tak też w sumie zapamiętałem film, bo jeżeli ktoś nie wie, ja jestem fanatykiem, znaczy fanatykiem nie, bez przesady. Jestem fanem y, filmów z tej serii, bo one są tak durne. <laughs> One są jeszcze głupsze niż te książki. Znaczy jak później jest w książkach, to nie wiem, bo nie czytałem. Ale filmy, wiecie, jak jesteście w grupie, jeszcze nie trzeźwi, to to jest cudowna rozrywka. To polecam każdemu na jakąś imprezę sobie obejrzeć Zmierzch grupowo. Ale w tomie drugim to, to, to jest takie lanie wody. To jest Konstans, użalanie się nad sobą, z tego co kojarzę. W pewnym momencie Bella ma też, próbuje skończyć swój żywot. Chyba skacze, skacze do wody? I to jest opisane w taki, wiecie, bardzo euforyczny sposób, że o, jestem wolny. Boże święty, tra- tragiczna to była książka. Takie mam wrażenie, że tom drugi to jest taki tom na przeczekanie. Porażająco nudna książka. To jest taki, taka romantyczna stagnacja przez... Nie pamiętam, ile tom drugi miał, miał stron. Ale nawet jakby miał dwieście, to te dwieście stron by mi się dłużyło niesamowicie. No i Jacob jest okropny. <laughs> Jeżeli myślicie, że on tylko w filmach wypada w płasko, to znaczy nie polecam wam czytania tych książek specjalnie. Ale no w książkach pod tym kątem filmy bardzo wiernie zaadaptowały materiał źródłowy. To, to na pewno. Wracamy do Stephena Kinga, tym razem z książką Bezsenność. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, gdzie ją umieściłem, kiedy robiłem ranking tych wszystkich książek Kinga, które skończyłem. Zakładałbym, że gdzieś w C. Um, to nie jest tak, że ja tej książki nie lubię. Ja po prostu czytałem ją w bardzo złym momencie, um, o czym przekonałem się, kiedy skończyłem inne książki Kinga. To jest historia, która dzieje się w Derry. Derry, miasteczko, które możecie kojarzyć chociażby z powieści To. I nawiązań do To jest, jest całkiem sporo. Główny bohater to jest facet, któremu dosyć, dosyć niedawno zmarła żona i jak tytuł książki sugeruje, zaczyna cierpieć na bezsenność i widzieć pewne rzeczy. Um, to, co przede wszystkim warto powiedzieć, to to, że Bezsenność jest książką naprawdę długą. Um, ona to jest jedna z dłuższych książek Kinga, mam wrażenie. Znaczy, jak Albatros wydaje książki, to one są takie bardziej zbite. Wydaje mi się, że mają mniejszy, mniejszą czcionkę, ale ona ma z siedemset stron, um, takim dosyć e, ciasnym drukiem. I początek tej <laughs> książki, pierwsze e, no, no gdzieś tak ponad połowa, to jest porażająca nuda. Oczywiście mamy jakieś tam wstawki grozy, to, że główny bohater zaczyna widzieć różne rzeczy, ale to jest w dużym stopniu książka o spacerach, niewiele wnoszących rozmowach, o obserwowaniu różnych rzeczy. Książka jest rozciągnięta. Moim zdaniem jest. Nie powinna być aż taka długa. I to jest główny problem, bo to nie jest tak, że w tej książce kompletnie nic się nie dzieje, ale zanim dochodzimy do jakichś sensownych konkluzji, zanim wątek fabularny ma jakiś payoff, to mija wieczność. Wieczność, gdzie nie dzieje się absolutnie nic. I duży problem jest taki, że kiedy zaczynamy obserwować pewne rzeczy i coś się zaczyna wyjaśniać, to czytelnicy, którzy dużo Kinga czytali, myślę, że zrozumieją bardzo ewidentnie, że jeżeli nie czytaliście Kinga nic, to powinniście od tej książki trzymać się z daleka. Ja tę książkę polecam jedynie komuś, kto czytał Mroczną Wieżę albo generalnie jest obeznany w prozie Kinga, bo to, co w pewnym stopniu tę książkę może ratować, to są nawiązania do innych książek Kinga. I ich jest naprawdę sporo, plus te nawiązania do Mrocznej Wieży, co na duży plus, ale bez tego trzymać się z daleka, bo bez tego to dla, dla was prawdopodobnie będzie to po prostu przeciągnięta, dość dziwna, w taki raczej niedobry sposób powieść grozy, wypełniona masą nudnych, nijakich opisów i wtedy to pewnie będzie dla was taka książka, która wbrew tytułowi faktycznie doprowadzi was do snu. Uważam, że ta książka, jeżeli traktujecie ją jako spin-off, taki dodatek do Mrocznej Wieży, to może działać, natomiast jeżeli nie, to, to myślę, że się zamęczycie. W ciemno absolutnie nie polecam. Ja czytałem tę książkę, kiedy jeszcze Mrocznej Wieży nie skończyłem. Byłem chyba po dwóch tomach. Um, więc okej, kiedy wychwyciłem jakieś nawiązania do to chociażby, to się uśmiechnąłem. Tylko że to jest tak mało znaczące w kontekście całej tej książki, że to nie wynagradza. Pojedyncze dobre sceny, nawiązania do Mrocznej Wieży, trochę szkoda, no ale niestety um, ogromnym fanem bezsenności nie jestem. I ostatnia książka na dzisiaj. Książka z serii, którą ja bardzo lubię, a nawet uwielbiam. To jest jedna z moich ulubionych serii fantasy w ogóle, mimo że kontrowersyjny jest to cykl. Mówię o Kole Czasu. W Kole Czasu istnieje coś takiego jak The Slog, czyli taki okres, gdzie nie dzieje się dużo. I ludzie różnie mówią o tym okresie. Jedni mówią, że zaczyna się od tomu ósmego, drudzy, że od siódmego. Moim zdaniem to już wyraźnie czuć w tomie szóstym. Natomiast tom szósty nie jest książką, o której dzisiaj będę mówił. E, tą najnudniejszą częścią, najgorszym tomem Koła Czasu jest dla mnie tom dziewiąty, czyli Dech Zimy. To jest niepopularna opinia, bo Pewnie jakbyście zapytali, no nie wiem, tysiąc osób, e, którzy skończyli Koło Czasu, jaki tom jest ich zdaniem najgorszy, to myślę, że z dziewięćset, może nie wiem, osiemset kilkadziesiąt powiedziałoby, że tom kolejny, tom dziesiąty, czyli Rozstaje Zmierzchu, e, podobały mi się o wiele bardziej niż, niż Dech Zimy. I tak jak ja jestem w stanie wejść w dyskusję z kimś, kto mówi, że no dobra, mówi, że tom siódmy czy tom ósmy to były nudne książki, tam dzieją się pewne rzeczy. I to jest prawda, tam coś się dzieje. W tej książce, w Dechu Zimy, oprócz finału nie dzieje się absolutnie kuźwa nic. To jest osiemset stron praktycznie niczego. W wątku Perrina nie dzieje się, no może poza jedną rzeczą, kompletnie nic. W wątku Elayne to samo. Rand jak zwykle jest jedyną postacią, która ratuje tę książkę, ale nawet on nie jest w stanie udźwignąć takiego brzemienia. To jest za duże brzemię. Plusem jest to, że to już jest ten moment w fabule, kiedy Nynaeve robi się ponownie świetną postacią, bo ona ma dość interesujący charakter ark moim zdaniem. Znaczy dla mnie był interesujący, bo ona u mnie zaczynała jako jedna z moich ulubionych postaci, potem konsekwentnie schodziła w dół, stając się jedną z najmniej lubianych przez mnie postaci. No i od pewnego momentu, mniej więcej od tego tomu, może poprzedniego, ponownie szła w górę, żeby koniec końców znowu być jedną z moich ulubionych postaci. Ale uwierzcie mi, że kiedy zobaczycie okładkę, tam macie ludzi, którzy podróżują przez zaśnieżone lasy, to ta książka naprawdę jest taką podróżą przez zaspę. Taką naprawdę mordęgą, wleczeniem się. Wiecie, to nie jest przypadek, że kiedy mówimy o tej części Koła Czasu, która nazywa się The Slog, to nie jest przypadek, że ludzie odpadają, że ludzie stwierdzają na pewnym etapie, dobra, koniec, nie chcę już tego czytać więcej. A nie mówimy o tym, że wiecie, oni odpadają, nie wiem, po drugiej książce, odpadają po ósmej albo dziewiątej. Uważam, że to jest taka książka, którą by się dało streścić w dwudziestu paru stronach. Pomijając to wszystkie, te wszystkie elementy niepotrzebne, nudne, rozwleczone, zamknąć to w jakimś, nie wiem, jednym, dwóch rozdziałach, dołączyć do innej książki i w większości działoby się to samo. Problem też Roberta Jordana jako autora był taki, że mam takie wrażenie, że on um, potrafił bardzo skutecznie zamrozić u czytelnika wszelką ekscytację, która wynika z jakiegoś dużego wydarzenia fabularnego. To znaczy Jordan często robił tak, że pisał, że dochodziliśmy do jakiejś takiej konkluzji fabularnej, która była bardzo satysfakcjonująca, ale potem to zamrażał i przez kolejne pięćdziesiąt sześćdziesiąt stron ani nie kontynuowaliśmy tego wątku, ani tak naprawdę nie działo się nic interesującego. I myślę, że tutaj czuć to najmocniej, nawet jakieś pojedyncze, drobne przebłyski, drobne sceny, które miały potencjał, są momentalnie porzucane i dalej się wleczemy. Um, uważam, że większość tomów Koła Czasu, nawet jeżeli się dłuży, to, to one mają jakiś element, który jest w stanie zadośćuczynić. Który sprawi, że koniec końców, jak skończycie daną książkę Koła Czasu, to myślicie sobie, no dobra, to nie była kompletna strata czasu. Tutaj dla mnie jedynym takim elementem jest finał. Zakończenie jest świetne, to oddać muszę, ale poza tym nic. Kompletnie nic.
No. Także to było siedem chyba najnudniejszych książek, jakie przeczytałem. Jeżeli chcecie się podzielić swoimi wyborami, to komentarze są wasze, natomiast w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.